Musimy otworzyć naszą skrzynkę nadawczą. Poszukajmy transakcji międzyfirmowych. Otwórzmy całe menu. Tutaj mamy transakcje międzyfirmowe skrzynki odbiorczej i nadawczej. W tym przypadku my wysyłamy dokument, czyli jesteśmy po stronie nadawczej. System pokazuje, jakie dokumenty zostały przygotowane do wysłania. W wierszu akcja dla wiersza, w polu akcja dla wiersza wybieramy, jaką akcję chcielibyśmy wykonać. Jeśli tych dokumentów byłoby dużo, możemy tutaj to ustalić w tej kolumnie dla wszystkich. Ustalmy wyślij do partnera firmowego. Możemy także zwrócić daną informację, opatrzyć ją dodatkowo komentarzem, że na przykład kwoty są nieprawidłowe. Możemy także obejrzeć szczegóły danego dokumentu przed wprowadzeniem go do drugiej firmy. Jeśli wszystko się zgadza, możemy wykonać akcję dla wierszy, czyli system wybierze tą akcję, którą tutaj wybraliśmy. Transakcja zniknęła. Obsłużone, pokazane transakcje, które zostały wysłane.